And for a while they claimed to have done it. But Russian armor, units of the fifty-eighth Army,
Europe Health Show. For Europe. <laughs>
Zainspirowana filmem z kanału Real Life Lore, tłumaczącym przebieg wojny na Bałkanach i historii tego terytorium, postanowiłam przygotować dla Was ten materiał. Dowiecie się z niego, jak Kosowo stało się przykładem dla mniejszości narodowych chcących oddzielić się od państwa, do którego przynależności się nie poczuwały, czemu NATO dopuściło się działań, które Rosja użyła jako argument dla swoich przyszłych działań i zadamy sobie pytanie, dlaczego reszta świata wypiera się dzisiaj tej prawdy. Przy okazji wpadnijcie zobaczyć jeden z naszych poprzednich filmików, w którym omawiamy kilka najbardziej skandalicznych fragmentów z wywiadu z Putinem. Link macie w opisie. Nie zapomnijcie również zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będę miała motywację do dalszego tworzenia dla Was materiałów, a Wy będziecie mogli być z nimi na bieżąco.
Which are Mujahideen forces? Europe Health Show. For Europe. <laughs>
Sytuacja na Kosowie jest złożona. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych pod rządami Slobodana Miloševića sytuacja Albańczyków w Kosowie znacznie się pogorszyła. Wprowadzono szereg represyjnych środków, ograniczając prawa polityczne, edukacyjne i ekonomiczne etnicznych Albańczyków, co doprowadziło do wzrostu napięć i nasilenia ruchu niepodległościowego. Obywatele mieli więc swoje powody, by chcieć oddzielić się od swojego oprawcy. W dwa tysiące ósmym kraj ten ogłosił swoją niepodległość od Serbii. Problem polega przede wszystkim na tym, że Kosowo zarówno etnicznie, jak i religijnie silnie różni się od Serbii. dziewięćdziesiąt trzy procent z nich to etniczni Albańczycy, którzy w głównej mierze wyznają islam. Oczywiście są tam również chrześcijanie, reprezentujący blisko sześć procent całej populacji, którzy koncentrują się głównie w pobliżu granicy z Serbią. Ci właśnie obywatele od dawna oczekują absolutnej autonomii od albańskich Kosowian, w zasadzie od samego momentu ogłoszenia niepodległości przez kraj. Serbia stanowi, że jedynym rozwiązaniem, w którym widzą możliwość uznania Kosowa jako niezależnego państwa, jest scenariusz, w którym północne ziemie tego obszaru zamieszkałe przez protestujących chrześcijan zostaną z powrotem przekazane Serbii, na co ci nie przystali. Dlatego właśnie w kwietniu dwudziestego trzeciego roku doszło do punktu zwrotnego w konflikcie.
World's newest nation celebrates its independence.
Thank you, Europe. Thank you, America. Thank you, Great Britain.
Backed by the West, Kosovo's Albanians finally break free from a century of Serbian rule.
We are very happy to be on this day here.
We have traveled all the way from Australia to be on a big day in Kosovo.
Kosovo is committed to peace and stability, Prime Minister Hashim Thaçi told the parliament.
Our independence will bring to an end long and bloody process of the disintegration of Yugoslavia.
Wtedy właśnie miały miejsce kosowskie wybory samorządowe, kiedy to etniczni Serbowie zbojkotowali swój brak autonomiczności. Spowodowało to fatalną frekwencję wyborczą, wynoszącą jedynie blisko trzy i pięć procent pośród północnych serbskich Kosowian, co ostatecznie spowodowało, że albańscy Kosowianie przejęli rządy na terenach manifestujących. Wszystko to spowodowało kolejne bunty i spory między stronami, z uwzględnieniem aktów silnej przemocy. Kosowo oskarżyło o te wydarzenia rząd serbski. W związku z tymi wydarzeniami strona serbska obstawiła swoje granice wojskiem, co przedstawiciele U S A porównywali do tego, co miało miejsce na granicy rosyjsko-ukraińskiej przed zmobilizowanym atakiem wojsk. Kosowo samo w sobie nie miałoby większych szans w starciu z siłami Serbii. Jednak pojawia się tutaj jeden problem dla Serbii. Kraj ten jest niemal całkowicie otoczony przez członków NATO, a jednym z nich jest właśnie Kosowo. Atak na ten kraj mógłby spowodować wielkie wkroczenie wojsk natowskich na teren kraju. Trochę podobnie jest w sytuacji z Rosją, co? Pod presją Stanów Zjednoczonych Serbia ograniczyła ilość wojska na granicach. Gdzie jeszcze w Bałkanach emocje sięgają zenitu?
Dodik, a pro-Russian leader, marched in the Republika Srpska area of Bosnia on Friday. They were demanding a stop to what they say is a criminal prosecution of their leader. Carrying Russian flags with pictures of Vladimir Putin, Serbs demanded that the Bosnian state prosecutor removes its indictment against Dodik. Bosnia's charged him with defying decisions made by the international official overseeing peace in the country.
Odsuwając się trochę na mapie na zachód, znajdujemy kolejny niewielki, ale równie podzielony kraj – Bośnię i Hercegowinę. Lider Milorad Dodik przestrzegał o możliwości dokonania secesji jego terytorium, łącząc je z Serbią. Był to również cel wielu bośnijskich Serbów od lat dziewięćdziesiątych, którzy stanowią blisko trzydzieści procent populacji i kontrolują około połowę terytorium. U S A postanowiło wspomóc te obszary militarnie. Jeśli sytuacja w tym kraju nie będzie kontrolowana, może dojść na tym terenie do ogromnego sporu, walki o terytorium i przynależność. Jednym z bodźców, które mogłyby mieć wpływ właśnie na wydarzenia na tych ziemiach, mogłaby być Rosja, odwracając uwagę od wojny na Ukrainie. Bałkany od wieków były niestabilne i chaotycznie zagospodarowane. Jednak, by lepiej zrozumieć to, dlaczego ryzyko wojny wisi nad tymi krajami, powinniśmy pójść nieco dalej w historię i przyjrzeć się sprawie Jugosławii.
Jugosławia była obszarem wyjątkowo złożonym etnicznie. Przez dziesięciolecia jej istnienia dzieliła się wielokrotnie na różne obszary, głównie zamieszkałe przez dane grupy etniczne. Jej upadek spowodował podział na sześć autonomicznych republik socjalistycznych: Słowenię, Chorwację, Bośnię i Hercegowinę, Serbię, Czarnogórę i Macedonię. Etniczne obszary nie były jednak w pełni zgodne z granicami geograficznymi. Nie było to tak znaczącym problemem przed upadkiem Jugosławii, jednak po podziale terytoriów wielu mieszkańców nie była szczególnie zadowolona ze swojej przynależności do danych obszarów. W latach dziewięćdziesiątych na terytorium Jugosławii dochodziło do licznych zamieszek. Wszystkie grupy walczyły o przynależność do wymarzonego kraju. W konflikt zostały zaangażowane wojska NATO, a w dziewięćdziesiątym piątym roku wszystkie strony zaangażowane w konflikt ustaliły rozejm po walkach, które odebrały życie blisko stu tysięcy osób. Problemy się oczywiście, jak już wiemy, na tym nie skończyły. Walki i spory dalej trwały. NATO wielokrotnie angażowało się jeszcze w konflikty na tych terytoriach, a konsekwencje tych działań odbiły się na świecie dużo szybciej niż można się było tego spodziewać. Nie zwracając uwagi na to, jakie intencje kierowały przedstawicielami NATO, działania wspólnoty na tych terenach doprowadziły do poważnych konsekwencji. Organizacja toczyła przez długie lata walki z Serbią, popełniając stanowczy błąd, który miał swoje odzwierciedlenie w przyszłości. Zaatakowali pierwsi. NATO, bez zgody Stanów Zjednoczonych, zaczęło bombardować tereny państwa. Te działania zwróciły na siebie oczy świata, również Rosji, która mogła teraz stanowić, że działania wspólnoty nie są wyłącznie defensywne. Zagraniczni politycy zaczęli wskazywać na to, że jeśli NATO nie zaprzestanie ataków na Serbię na podstawie interwencji humanitarnej, bez odpowiedniej zgody, kolejnym celem może stać się Rosja, bądź przynajmniej zaprezentować takie obawy. W tym samym czasie granice NATO poszerzały się o kolejne kraje członkowskie, zbliżając się do granicy z Rosją. Kraj był więc zdeterminowany, by odepchnąć ich tak bardzo, jak było to tylko możliwe. Dzisiaj ma to konsekwencje właśnie poprzez wojnę na Ukrainie i jest powodem, dla którego kraj ten bardzo nie chciałby, by Ukraina dołączyła do organizacji. Ale nie brzmi to jak wystarczający powód dla rozpętania wojny, bądź też wojen. Co tak naprawdę zdradziło politykę NATO i dało Rosji przyzwolenie do ataku? Dlaczego świat odciął się od decyzji Kosowa o niezależności?
Georgian tanks and troops heading for the South Ossetian capital, Tskhinvali. They'd come to subdue a town and a region under separatist control.
And for a while they claimed to have done it. But Russian armour, units of the fifty-eighth Army, were approaching from the Russian border, sent to reinforce peacekeepers and to protect a civilian population that Russia calls its own.
Kosowo dzisiaj przez wiele krajów nie jest rozpoznawane jako niezależne państwo. Jednym z powodów tego stanu rzeczy może być obawa ze strony innych krajów o to, że jakieś obszary ich terytorium będą chciały pójść w ślady właśnie takich sporów, jakie miały miejsce między Serbią a oddzielającymi się mniejszościami. Dla jednych państw był to zły znak, dla innych zielone światło. Tak więc Rosja, idąc w ślady Stanów Zjednoczonych, bez zgody innych krajów zaatakowała Gruzję, tłumacząc się działaniami zachodniej potęgi, tłumacząc swoje działania polegające na przejęciu ziem zamieszkałych przez etnicznie rosyjskich Ukraińców, mimo tego, że zarówno Ukraina, jak i Gruzja nigdy nie poparły Kosowa jako niezależnego państwa. Stany oczywiście twierdzą, że działania w Serbii były wyjątkowym przypadkiem, który nigdy nie powinien był stać się przykładem do naśladowania dla innych państw. Tłumaczenie jednak nie było rzecz jasna wystarczające. Słowa nie miały tak wielkiego znaczenia jak działania. U S A i Europa przez długie lata wypierała się tego, że przyczyniła się bezpośrednio do chaosu, który dziś obserwujemy. Oczywiście Rosja jakby nie chciała, również nie podejmowałaby tak stanowczych i radykalnych kroków. Nie tłumaczy to jednak działań Zachodu. To my w pewien sposób daliśmy im zielone światło i argument do ataku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba. Siema.